Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart.
Dzień dobry kochani, witam Was w 19 dniu Vlogmasu. Dzisiejszego vloga zaczynam z Make My Dream. Tak jak wiecie, dzisiaj na 10 była umówiona Sara. Aktualnie jest w gabinecie. Mamy ze sobą Olka, Lukę. Olek w coś gra, Luka montuje. Także pewnie z godzinkę nam się tutaj zejdzie i od razu pojedziemy na śniadanie, także już nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania.
When everything is white, glimmering silver,
Jak tam przeżycia? Dobrze jest?
Na razie bardzo dobrze, właśnie mówiłam już pani, że mam nadzieję, że do końca tak będzie.
Tak? Ale co, nie boli? Czy...
Nie, no tak naprawdę nie. <laughs> Więc no.
Naprawdę?
Ale to może dlatego, że to czoło.
Może tak, gorzej jest tutaj przy ustach, nie?
No.
Na policzkach.
Żuchwa bardzo boli.
Tak.
stillness fills the night. It's Christmas,
Słuchajcie, jest taka akcja, że od wczoraj boli mnie prawa strona brzucha i to jest taki, to nie jest ból, tylko to jest takie ciągnięcie, coś jak skurcz, ale nie do końca. I dzisiaj miałam już problem, naprawdę mam problem z chodzeniem, to znaczy chodzę normalnie, ale czuję, że mnie to mocniej ciągnie. Wiecie co, to jest ciężko powiedzieć, może inaczej, jakbym nie była w ciąży, to bym pomyślała, że coś się dzieje faktycznie, ale jako że jestem w ciąży, to tak na początku miałam takie odczucia na całym brzuchu, jakby ten brzuch się powiększał, także zadzwoniłam do mojej mamy i moja mama od razu powiedziała, żebym natychmiast jechała do Medicoveru, także zadzwonię tam teraz i spróbuję się umówić do mojej doktorki, zobaczymy, czy się uda. Przeczytałam w internecie niestety, że może być to wyrostek robaczkowy, ale już tyle razy się naczytałam różnych rzeczy, że wolę zadzwonić i się dowiedzieć.
a winter wonderland, a snowball in each hand. Take me away, Christmas Day. There's joy in
Zupa cebulowa, słuchajcie, to jest coś, co kocham. Także na drugie śniadanie mam zupę, oczywiście też śniadanie Charlotte ze słoikami. Sara z Olkiem też śniadanie Charlotte. Ta kanapka jest pyszna, z pstrągiem, ale ja go nie mogę jeść, bo on jest chyba surowy, prawda?
Tak, ale pyszny.
Pyszny jest.
Naprawdę.
Nie mogę się doczekać, aż będę mogła go już w końcu zjeść.
the air.
Co ty szukasz w walizce?
Nic, muszę tutaj usystemować, bo jak ja nie posprzątam, to Olek by żył w syfie.
To Olek nie posprząta. Ale powiem ci, że on i tak w miarę się ciebie słucha, jak mu coś gonisz go z czymś.
On się mnie słucha.
<laughs>
Ja wiesz, czemu mnie się słucha? Dlatego, że chce iść spać.
Aha.
A ja bym mu nie pozwoliła. Raz zasnął i tutaj zostawił wszystkie ubrania.
Jezu, ja słyszałam to w nocy i Sara, słuchajcie, obudziła go w środku nocy i mówi: układaj ubrania.
I on spał. Ja w środku nocy go wzięłam, zaczęłam go walić i on tak, Sara, proszę. Ja mówię, masz to sprzątnąć. I jak już tak, bo jak kładł dalej głowę, to ja podnosiłam.
I słuchajcie, wstał i faktycznie sprzątał w nocy.
Więc jak chciał spać, to musiał posprzątać.
No. O Boże, jak ty się w ogóle, powiedz mi, jak ty się w ogóle zapakujesz z rzeczami, które przyszły ci tutaj <laughs> dodatkowo?
Jak nie, to się mnie słucha. Nie wiem. Nie mam pojęcia. Oh, I don't know. Bo przyjechałam pewnie w podręcznym.
Będziesz miała, no właśnie, nie wiem, będziesz miała większy problem, bo jedziemy zaraz do Laurelli. Nasz shopping mały. Także niestety, naprawdę, także będziesz musiała...
Naprawdę?
<laughs> Także będziesz musiała znaleźć dodatkowe miejsce.
Boże, gdzie ja to schowam?
<laughs>
Jest już pełno wszystko tutaj.
No wiem, jakoś będziesz, na pewno będziesz musiała zrezygnować z pudełek, bo masz ich tyle.
No, z pudełek to na pewno.
One są bardzo ładne i z Victoria's Secret i z reszty, ale...
Będę musiała zrezygnować.
No. W każdym razie cieszysz się na Laurellę?
Bardzo się cieszę, dziękuję bardzo.
Oni mają, <laughs> proszę bardzo, piękne sukienki mają, także tak.
Tak? To super, cieszę się.
No przecież, nie wiesz, ostatnim razem też byłyśmy.
Wiem, ale teraz jakieś nowe, nie? Są na pewno.
Tak, pewnie jakieś takie, wiesz, już...
Latem były przepiękne, więc teraz też na pewno.
Tak, zobaczymy. Za chwileczkę już pojedziemy.
Bardzo dziękuję.
Proszę bardzo.
Ulubionym sklepem.
Co mówisz? Co mówisz?
O, na dwa vlogi.
Znowu na dwa vlogi.
Tak.
Laurella jest moim ulubionym sklepem z odzieżą.
Luki ulubione.
Tak, a wiesz dlaczego?
Ale on naprawdę mówi, że najładniejsze sukienki mam z tego sklepu?
Bo tam... Ale nie o to chodzi, nie o to chodzi, już nie o aspekty wizualne.
Serio?
Chodzi o to, że ja tam siadam, tam jest fotel do
Aha, wiem!
I PlayStation.
masażu.
Nie.
Jest teraz? Jakaś konsolka jest, dobra.
Tak, jest. Jest jakaś konsolka.
Okej, ja PlayStation mam też w domu, ale fotel masażu i sobie się...
Ten fotel to jest super jednak.
O Jezu, nie mogę się doczekać, naprawdę.
Cieszysz się, że z nami jedziesz?
Bardzo, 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 bardzo. Idziemy.
Families near, we give thanks for this past year. Oh, nothing compares to the love that we share.
Ja już widzę, jak ty pędzisz na ten fotel. <laughs>
Ciekawe, czy działa.
Z laptopem, proszę bardzo. Czyli teraz mamy czas dla siebie, tak?
Tak.
Może kurtkę zdejmij, będziesz bardziej czuł.
No.
<laughs>
To prawda.
What a bliss.
Pierwsza stylizacja. Jak wam się podoba?
Bardzo ładnie.
Myszo! On jest zajęty tym fotelem na maksa.
Bardzo, bardzo ładna, co? No.
Zobacz, jaka
Bardzo ładna.
Bardzo ładnie.
ciążowa.
Przepiękna.
Myślałam, że nie znajdę nic dla siebie tutaj, bo będą, wiesz, same obcisłe rzeczy, ale jednak w ciąży też coś znajdę. Fajnie wygląda?
Bardzo.
Piękne jest.
Bardzo ładnie.
Tadam!
A,
Tu już mocno widać, co?
jak ładnie, ale bardzo ładnie.
Ładnie.
Tak, bardzo.
Mam jeszcze w czarnym kolorze. Jak ci się podoba?
Bardzo ładny, no.
Czy myślisz, że
Bardzo ładnie, nie?
Już choroba mnie łapie, już nie daję rady, ale... Fajnie, bardzo ładnie.
zrobię ci ferweks, jak wrócimy do domu, ale myślisz, żeby szary czy czarnym bardziej?
Tak, przepięknie. Szary chyba.
Jeszcze
Bardzo ładnie.
Przepiękny.
przymierzę tą czarną.
Dobrze.
Ale widzisz, naprawdę, każdy jak pode mnie teraz.
Ale szara chyba ładniejsza. <laughs>
Green red delight
Czarny rozmiar, czarny kolor.
Ty wiesz, że w czarnej też pięknie.
Ale to jest w ogóle SK, więc jest ciaśniej, wiesz?
Ale ładnie to wygląda.
Tamta była MK. Nie wiem. Czy myślisz?
Mi chyba bardziej się podoba czarna.
Pierwszy raz nie wstydzę się moich boczków.
<laughs> Tak, ładnie mi się podoba.
Mi też się podoba, do tego jakiś fajny pasek. Ja nie mam tutaj rzeczy, która mi się nie podoba. Też tak masz?
Tak, tak, tak.
Że przeglądam?
with glimmering silver wine.
Bardzo ładna.
Tak?
Tylko wiesz co? Tutaj bym sobie pasek taki dała.
No, to później
Bardzo mi się podoba. Co to jest w ogóle? To jest taka panterka? Nie, to coś takiego, taki wzór koci.
nie wiem, to jakiś
Nie bierzemy cię więcej na zakupy. Cały czas tylko leżysz i się masujesz. Co to ma być?
Chory jestem, pomogę.
Co to za pomoc? Mierz dalej.
No ładnie, podoba. Bardzo ładnie.
Uuu.
szalony, szalenie.
Trzy razy.
Widzę cię w niej na Sylwestrze.
Trzy razy no tak.
Tak?
3 razy na tak, też jestem za.
Trzy razy na tak. A który jest trzeci?
Bardzo ładnie.
<laughs> Ta pani.
Tak?
<laughs> Bardzo ładnie.
Bardzo ładnie, bardzo.
Bardzo ładna.
Bardzo ładna.
Si.
Fajna jest, nie?
Piękna, tak uroczo wygląda. No teraz to cię nie widzę w ogóle. Bardzo ładne, to są te falbanki super i ta kokardka.
I to patrz, jakie ładne te rękawki.
Mega ładnie. Super. No nie mogę na ciebie patrzeć. Czy ty mi dasz w ciąży zaznać tego relaksu trochę, czy nie? Bo ja tak stoję tutaj obok.
Nie.
Ale ty chory jesteś, no dobrze.
Ej.
Słuchajcie, dał mi kilka minut na fotelu. Taki dobry. O Jezu, może trochę trzepać mi kamerą, bo <laughs> jestem w trakcie masażu.
You dazzle us all,
Udało się coś wybrać?
I to bardzo piękna rzecz.
from big to small. Warm laughter and white smiles, where presents stacked in piles.
Zobaczcie, jakiego pięknego pawia mamy w Warszawie. Co roku jest w tym samym miejscu, pięknie to wygląda. Jest naprawdę bardzo duży i te kolory tak fajnie się zmieniają. Robimy starą kolację, bo dzisiaj też przyjechała Luki mama z mężem, także zobaczcie, mamy szyneczka, pasztecik, chorizo i Olek.
I Olek!
Jeszcze wykładamy powoli wszystko. Jak się czujesz, że z ciocią dzisiaj kolację jesz fajnie?
Tak.
Świątecznie, rodzinnie, prawda? <laughs> Co pani wyczynia?
<laughs>
Nalałam za dużo wody do szklanki, więc muszę <laughs> upić.
A, i musisz teraz upić. No okej.
I później dam tobie.
Okej. <laughs> Dzięki.
Proszę.
Dałam tutaj specjalnie dla ciebie smalec z ogórkami, bo wiem, że bardzo lubisz.
No bardzo jest. Uwielbiam, moje ulubione danie.
Dobrze ściemniasz chociaż, wiesz?
Dzięki.
Fred Klaus.
Oglądamy wszyscy film świąteczny, Brat Świętego Mikołaja. Zrobiliśmy sobie na chwileczkę przerwę, więc skoczyłam szybko do sypialni, żeby nagrać kalendarze adwentowe. I dzisiaj w Rituals, zobaczcie, mamy takie duże okienko. Ciekawe, co tam jest w środku. I dzisiaj mamy 19. No nie, nie. Wczoraj był, słuchajcie, męski produkt, dzisiaj również. Co to ma być? Jest to znowu kosmetyk z linii Ritual of Samurai i jest to chłodzący żel pod prysznic. Luka ma go również pod prysznicem, także ponownie, jeżeli się skończy, to mu go wymienię. Ale jak to jest możliwe, słuchajcie, że w kalendarzu adwentowym są kosmetyki dla mężczyzn? To jest dziwne. A co jeżeli ktoś nie ma faceta? Przykro by mi było. Tutaj mamy kalendarz The Body Shop. 19. Mamy 19, jest pudełko z bałwanem. Tutaj mamy balsam do ciała i jest to chyba ta linia spa. Na pewno nie jest ta klasyczna, bo ją znam dobrze na pamięć, a tego produktu jeszcze nie widziałam, także będę testować. Mamy tutaj 80 ml. Ja się już powoli z Wami żegnam. Dzisiaj, słuchajcie, śpię tutaj w łóżku z Sarą i z Olkiem. Luka śpi na kanapie w dużym pokoju, a w gościnnym śpi Luki mama z mężem, także jakoś się <laughs> pomieścimy. Spaliśmy w sumie już tak nieraz. Adrian, słuchajcie, już śpi, a w dużym pokoju została Edyta z Sarą, z Olkiem, z Luką. Olek chyba tam przysypia na kanapie. Puścili sobie coś jeszcze po tym świątecznym filmie, także ja lecę już spać, ponieważ jestem bardzo zmęczona. Jest już godzina chyba pierwsza 1:30. Zrobiłam jeszcze wieczorem kilka prań, posprzątałam, wykąpałam się, także ja lecę spać. Oni jeszcze tam pewnie chwilę będą, bo słyszę, że jest bardzo wesoło i głośno. Także żegnam się z Wami. Do zobaczenia, kochani, już jutro. Jutro mamy vlogmas, dzień 20. Masakra! I 4 dni do Wigilii. Nieźle. Dobranoc, kochani. Miłej nocki Wam życzę.
Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart.